Witam Was serdecznie, Robomaniacy, i serdecznie Was zapraszam do udziału w Komprachcickiej Lidze Robotów. Jest to ogromne wydarzenie, które zrzesza trójosobowe drużyny ze szkoły podstawowej oraz szkoły ponadpodstawowej. Zapraszam wszystkich tych, którzy w szkołach lub w domu budują roboty autonomiczne i te sterowane za pomocą smartfona czy pilota. Oczywiście wszystkie muszą być zbudowane z klocków Lego, Lego Mindstorms, ale tak naprawdę dowolnej wersji. Za chwilę Wam pokażę, jakie roboty będziemy budowali i z jakimi będziecie mogli się spotkać na naszej lidze. Cała liga to tak naprawdę trzy spotkania, w których trójosobowe drużyny będą mogły się zmierzyć w różnych konkurencjach. Między innymi Lego Sumo, Dragstery czy nawet Battleboty, czyli będziecie musieli sterować waszymi robotami i zniszczyć przeciwnika. Ale uwaga! Na każdym turnieju obowiązuje zasada trzech konkurencji. Dwie konkurencje będą robotyczne, a trzecia będzie konkurencją sportową. Czyli musisz mieć drużynę trójosobową, aby daną konkurencję wykonać. Chcecie wiedzieć, jakie to są konkurencje? Śledźcie nasz kanał i oczywiście zobaczcie, co można fajnego zbudować. A jeżeli macie problemy z budowaniem, to oczywiście tam też Wam pokażemy takie drobne porady, jak zbudować robota, jak się przygotować do drużyny, albo jak świetnie się bawić na Komprachcickiej Lidze Robotów. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że Was delikatnie zaciekawiłem. Śledźcie nasze media, Facebooki, Instagramy czy YouTube. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.